Siemanko, właśnie nadszedł czas na ostatnie szlify. Wystarczy zamontować kabestany, sztormrelingi i łódka będzie gotowa. Posiadanie jachtu wiąże się z możliwością pracy przy tym jachcie w nieskończoność. I to jest piękne. Zawsze można sobie coś podubać, zawsze można coś ulepszyć, coś usprawnić, coś podreperować, coś podmalować. Rzeczy też się zużywają, psują, można wymienić, mieć nowe pomysły, nowe zapotrzebowania na nowe rzeczy, więc pewnie to nie koniec mojej przygody z tą łódką i nie koniec przygody z tym kanałem. Mam nadzieję, że ta seria tego remontu Wam się podobała i zaproszę Was też na takie ogólne podsumowanie.
I wanna see you tripping. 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 I wanna see you. I wanna see you. I wanna see you. I wanna see you.
Dance to this jam, move and groove your feet. Feel so good, this joy all over me, all over me. Yeah. Dance to this jam, don't stay there in your seat. Just get on up and move and be free.
I wanna see you tripping. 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 I wanna see you. I wanna see you. I wanna see you. I wanna see you.
Dance to this jam, whoa. Dance to this jam, whoa. Dance to this jam, to this jam, to this jam, to this jam, to this
I wanna see you. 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 I wanna see you.
No i tak, w międzyczasie urodziło mi się dziecko, zrobiło się lato, jak widać, ale kabestany i sztormrelingi, tak jak mówiłem, są już zamocowane, łódeczka jest gotowa. Zrobiłem też parę prac bosmańskich, czyli przy wymianie takielunku wymieniłem te linki, to są Lazy Jacki. Wymieniłem je na takie grubsze, to jest 8 mm lina fałowa, fałowa po to, żeby nie była taka rozciągliwa. 8 mm jest o wiele grubsza niż zazwyczaj się robi Lazy Jacki, ponieważ one u mnie na łódce pełnią funkcję topenanty. Po prostu na tych Lazy Jackach trzyma się cały bom razem z gaflem i żaglem, jeżeli są złożone. Więc musi to być gruba, mocna lina. Wymieniłem też V masztu, wymieniłem linę do kotwicy oraz zacząłem robić sztywny sztag. W zasadzie to sztywnogiętki sztag, a tak naprawdę jest to sztywny sztag, półsztywny sztag zrobiony z rury PP. Takie rozwiązanie widziałem na jednej łódeczce. Mój kumpel miał kiedyś Alfę, to jest taka zamknięto-kabinowa Omega, na której było takie rozwiązanie i ono sprawdza się, jeżeli nie mamy bramki do stawiania masztu, która by trzymała ten sztywny sztag w napięciu cały czas. Aluminiowy sztywny sztag bez bramki masztu mógłby się pogiąć lub nawet i połamać, a plastikowa rura zawsze może się wygiąć, poddać i nie stanowi to dla niej problemu, a taki sztywny sztag czy półgiętki sztag nie dopuści do powstawania tak zwanego tulipana na przednim żaglu, jeżeli refujemy przedni żagiel, genuę czy foka. Ponieważ jeżeli mamy roller i zaczniemy na miękkim sztagu, czyli na zwykłym sztagu z samym rollerem, co też jest dopuszczalne, ale jeżeli zaczniemy refować i na przykład zwiniemy pół żagla, a zazwyczaj refujemy, kiedy jest silny wiatr i ten silny wiatr zacznie nam w ten żagiel działać, to jest gwarancja tego, że po prostu górny krętlik, który nie jest uwiązany żadną liną, tak jak dolny krętlik, gdzie jest nawinięta linka tego rolfoka, to on się zacznie, ten górny krętlik, odkręcać i on się odkręci bardziej w stosunku do tego sztywno zamocowanego na dole, przez co góra żagla będzie bardziej odwinięta niż dół i profil całego żagla będzie po prostu nie spełniał swojej funkcji. No. Będzie wiatr uciekał, będzie ten żagiel nam więcej komplikował niż pomagał i doświadczyłem tego żeglując ostatnim razem, kiedy testowałem tą łódkę, stąd ten pomysł, żeby to zrobić. Ale czy to mi wyjdzie, to jeszcze się okaże, dlatego na razie nie kręcę tego, nawet jak to zrobić. Poza tym czasu jest już coraz mniej, ale plan jest, żeby tą łódkę już na Mazury zawieźć. W zasadzie to za tydzień, więc czas filmików zrównał się w końcu z czasem rzeczywistym, bo kiedy to nakręcam, jest lipiec. Szoty foka też sobie wymieniłem na linę bardziej przyjemną dla dłoni. Jest taka mięciutka i imituje bawełnę. Takie liny są najlepsze do szotów, ponieważ można bez rękawiczek sobie nimi manewrować i są bardzo fajnie się je trzyma, nie plączą się. Szot tylny, w zasadzie talia, też jest zrobiona z takiej liny. Takiej liny przypominającą bawełnę, ale ona ma już swoje lata i ona się trochę zrobiła taka twardsza. Dalej jest to lina nie plącząca się, jest w zasadzie całkiem fajna w dotyku, ale utwardziła się trochę przez te słońce i przez te wszystkie czynniki atmosferyczne, ale wypiorę ją w płynie do płukania tkanin, co sprawi, że ona zrobi się z powrotem miękka. Taki patent zastosowałem już wcześniej przy mojej poprzedniej łódce i jest to fajne rozwiązanie, jeżeli chcemy jeszcze podratować linę na 1 czy 2 sezony. No i ważna rzecz, jacht dostał nową przyczepę dwuosiową. Była to przyczepa zwykła, taka transportowa, kupiona za 5000 i została przerobiona. Ona normalnie miała u góry taką skrzynię do transportu różnych ciężkich rzeczy. Ma 2,5 tony DMC, ale została przerobiona i w tej przeróbce pomógł mi mój ojciec. W zasadzie pomógł, zrobił całe. Zrobił cały układ hamulcowy na nowo, po prostu go odświeżył, bo jednak przyczepa ma swoje lata, stąd niska cena.
I zrobił takie mocowania, na których stoi ten jacht. Zdecydowaliśmy się na belkę, ponieważ drewno jest mniej śliskie niż szyna stalowa. Dlatego ten jacht nie powinien się wtedy przesuwać na tym. Tu jest jeszcze taki ogranicznik, żeby do przodu się nie przesuwał, no bo ten kil w zasadzie zaczyna się tutaj, a tu ma taki swój początek, który będzie ograniczał. Tu są podpory boczne. Tylne podpory są zrobione z takich kółek podporowych. Jest to fajne rozwiązanie, ponieważ można sobie na szybko dostosować i je podciągnąć, jeżeli trzeba. Jest tutaj też patent, który wymyślił mój ojciec. To są naprowadzacze, czyli po to, że jeżeli będziemy wyciągać łódkę z wody na slipie, czyli przyczepa będzie pod wodą, przyczepiona do samochodu, łódka będzie pływała nad nią, przyczepimy dziób, no a rufa będzie wyżej. I jak rufa będzie opadać, to ten kil, on może iść na bok, w zależności od tego, jaki będzie nurt wody, jakie będą prądy. No i jeżeli on się oprze o ten naprowadzacz, to sobie tutaj zjedzie, zjedzie, zjedzie i się umiejscowi pomiędzy tymi dwoma blachami. Oczywiście z drugiej strony jest to samo. Łódka fajnie sztywno na tym stoi. Przez to, że przyczepa jest węższa od samej łódki, trzeba było zastosować jeszcze dodatkowe światła pozycyjne. Takie światełka, one są mocowane na szybko, tylko na transport. Będzie na Mazury jechać, więc musi być taki na szybko zamontowane. I to jest kablem podłączone tutaj do tylnej belki. Więc są dwa gniazda. Jedno jest do samochodu, a drugie gniazdo jest do świateł pozycyjnych. Przy takim tonażu łódki warto, bo to jest 1,5 tony, jak przypominam, warto zaznaczyć sobie miejsce, żeby było dobre wyważenie. I tutaj namalowałem taką farbą kreseczkę, żeby było widać na pierwsze wodowanie, czy żeby nam tutaj jakoś tak naprowadzić mniej więcej na tą belkę, żeby się zrównała z tym.
<clears throat> Tutaj pasem zabezpieczyłem też, żeby ona nie szła do przodu w razie czego. A tutaj jest zaciągnięta na tej korbie po to, żeby znowu nie szła do tyłu. Więc jest pozabezpieczana z każdej strony. No i tutaj można, jak będzie się ją wodować, to się będzie na tym ją spuszczać. No a jak się będzie wyciągać, no to też się ją zahaczy o ucho i będziemy ją ciągnąć, ciągnąć aż do tego momentu. I wtedy pewnie ten namalowana linia złączy się, zrówna się, zlicuje razem z tą belką i powinno wtedy być ok. No a tutaj idealnie wyszło koło zapasowe. Do koła zapasowego muszę jeszcze wieść taką belkę. Mam tutaj dwie, ale tak naprawdę jedna wystarczy, bo kupiłem sobie taki lewarek na 2,5 tony, żeby dał radę to podnieść, bo zwykły samochodowy nie dawał rady, ale żeby to podnieść, to tu jest za wysoka odległość, dlatego musi być coś, co nam podniesie trochę to o te 10 cm. I dlatego to też będzie na wyposażeniu całej przyczepy. Tu jako główne podpory służą ceowniki przykręcone na śrubach. Ceowniki są bardzo mocne, z komunistycznej stali, jak to mój ojciec powiedział. Tak samo jak te boczne wsporniki. Komunistyczna stal to jest stal, której nie da się przeciąć. Idzie po prostu masa tarcz na to, żeby to przeciąć. To nie jest takie coś jak ta nowoczesna, którą można kombinerkami wygiąć. I takich ceowników są 4, plus jeszcze są dwie osie. A tak wygląda proces naciągania żagla, w zasadzie liku przedniego żagla z likliną do lik szpary w tym miękkim sztagu. Miękkim, giętkim, tak bym go nazwał. Giętki sztag. Giętki, jak widzicie, jak się fajnie wygina, nic mu się nie dzieje, a obrotowo będzie się trzymał. Jeden obrót jest w stanie wokół własnej osi zrobić, a reszta później się już obraca wszystko razem. No i tak, zostało mi jeszcze tam tylko 1,5 metra do topu masztu. Dociągnąć to i będzie chyba gotowe. Będziemy testować, stawiać i nawijać, rozwijać i sprawdzać. Fok już naciągnięty, teraz stawianie masztu. Jestem w trakcie, tylko coś mi się tam zahaczyło. O, tu mi się zahaczyło.
No i widzimy, jak giętki sztag sobie giętko leży. I o to chodziło. A zwija się równo. Może jest jeden obrót na całej długości, czyli 360 stopni opóźnienia na tamtym krętliku i to jest maksimum. Ale to nie będzie powodowało takiego tulipana, jak było na całkiem miękkim sztagu, czyli bez tej rury, ponieważ wtedy tamten krętlik mógł mieć opóźnienie ze 3 albo 4 obroty, a wtedy kształt żagla był już tak bezkształtny, że po prostu nie dało się dalej żeglować z użyciem tego foka zarefowanego. A teraz myślę, że już się będzie się dało, ale to się okaże wszystko już na wodzie. A jakby ktoś pytał, dlaczego cały jacht jest zrobiony pięknie, ładnie, a jest stary antyfouling, no bo robiłem wszystkie rzeczy te, które były krytyczne, które trzeba było zrobić na już. A było tych rzeczy tak sporo, że niektóre rzeczy, które były drugorzędne, po prostu ich nie robiłem. Tam dawałem nowy antyfouling, a że zamówiłem litr czy 2 litry, no to mi nie starczyło po prostu na całość, więc już później nie domawiałem i nie robiłem tego. Zrobię to przy następnym jakimś remoncie. Tak samo jak pomalowanie przyczepki. Została tylko zaimpregnowana tutaj do środka, został napuszczony taki impregnat olejowy, a będzie to pomalowane może w przyszłym sezonie, jak będzie czas. Za 2 tygodnie jedziemy na wakacje i będzie trzeba tą łódkę przewieźć A czas jednak z gumy nie jest. A tak jak mówiłem, za każdym razem najważniejsze jest pływanie, żeglowanie, mimo tego, że remontowanie też jest fajne. Ale nie o to chodzi w jachtingu. Chodzi o to, żeby sobie też przede wszystkim popływać, pożeglować tą łódeczką. Trzymajcie się. A, jeszcze jedna ważna sprawa. Następny odcinek to będzie podsumowanie całego remontu. Slajdy przed, po, podsumowanie wszystkich kosztów, czasu pracy, no i też efektów. Także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się.